Siemaneczko, kochani, witam Was bardzo pięknie na karcie dnia i kochani, startujemy, bo czas nas goni. Baranek, baranek, zobaczmy. Kochani, karta zmian, karta transformacji przede wszystkim, karta śmierci, właśnie to przedstawia skarby. Poczekajcie, tylko sobie... O, właśnie, słuchawki wezmę, będę lepiej słyszała, co gadam do Was. Moi drodzy, więc jakieś transformacje, jakieś zmiany, jakieś definitywne zakończenie pewnych rzeczy w Waszym życiu, w Waszym dniu, tak? Czyli być może dzisiaj na przykład dokończycie pewne sprawy, które trzeba było dokończyć i powiecie tak, to już jest koniec, okej, mogę zamknąć ten rozdział i zwyczajnie po prostu zacząć coś zupełnie nowego, bądź zająć się czymś innym, bo ten proces już zamykam. I tak jak powiedziałam, zmiany w Was, tak? To też może być tego typu rzecz, że właśnie jakieś zmiany dokonają się dzisiaj, bądź też Wy będziecie chcieli dokonać jakichś zmian w Was albo w Waszym życiu. Byczek. Byczek dzisiaj, kochani, medytacja, <laughs> to znaczy medytacja. Sytuacja taka, no widzę tutaj na obrazku gościa, który medytuje, więc być może co niektórzy z Was zechcą dzisiaj bardzo głęboko coś przeanalizować, bardzo głęboko coś przemyśleć, bardzo mocno wsłuchać się w głos własnej intuicji, wyciszyć się, moje drogie byki, bo też ta karta jakby do tego tutaj będzie nam nawiązywała, że być może co niektórzy z Was właśnie będą chcieli się wyciszyć, wsłuchać się w siebie, przeanalizować jakieś pewne sprawy. Moi drodzy, sama karta czterech kielichów to jest taka też karta, w której nic za specjalnie się dzisiaj może nie dziać. To będzie taka karta troszeczkę znudzenia, marazmu, takiego, Jezu, no nic się nie dzieje, w ogóle nic mnie nie kręci, nic mnie nie cieszy, więc co niektórzy mogą w takim stanie nudy dzisiaj wylądować. Bliźnięta. Bliźniak natomiast dzisiaj głęboko działający, kochani, brnący z czymś do przodu, tak? Król, słuchajcie, buław, bardzo mocno tutaj jakby przedstawia nam sytuację, w której bliźnięta mogą dzisiaj obierać sobie jakieś cele i tymi celami w pewien sposób podążać do przodu, według tych celów podążać, kochani, do przodu i je realizować. Dużo energii w Was, dużo takiego impetu, moi drodzy, bo to też może tak się kształtować tutaj w tej sytuacji, która będzie Was napędzała, kochani, do przodu. Namiętność, kochankowie, ci z Was, którzy posiadają, mają to również ten dzisiejszy dzień może właśnie z tą osobą być spędzony. Dobrze. Raczek. Słuchajcie, jak coś mi kamera fokusuje, sorry. Teraz już tego nie ustawię w tym momencie. Słuchajcie, raczki, król kielichowy, kierujemy się dzisiaj głosem serca, kierujemy się dzisiaj empatią, kierujemy się dzisiaj w ogóle takim ciepłem, serdecznością w stosunku do innych ludzi. Również, słuchajcie, tęsknota za uczuciem, tak? Czyli tutaj również mogą się uruchomić w Was takie tęsknoty za jakąś osobą, czy tęsknoty w ogóle za tym, aby było cudownie, cudownie, wspaniale i kochająco i wiecie jak tam, tak? To, co po prostu Was tutaj najbardziej nakręca. Ale przede wszystkim właśnie taka serdeczność, ciepło, empatia, pójście do przodu z serduchem na dłoni. Więc moi drodzy, tutaj również w tej karcie tak się odnajdziecie. Lwy.
Lew dzisiaj będzie podejmował jakieś decyzje, jakieś wybory, które, że tak powiem, troszeczkę nie do końca będzie mógł podjąć akurat w tej talii, bo coś go trzyma, coś go tutaj trzyma, ale coś jednocześnie napędza na to, żeby pójść do przodu. Innymi słowy, właśnie stoicie na takim troszeczkę, powiedziałabym, rozdrożu, które w pewien sposób mówi, no stary, no weź w końcu zrób ten krok do przodu. No tak, ale wiesz co, ale coś tam, coś tam. Ale słuchajcie, dwie buławy to nie dwa miecze i prawdopodobnie te decyzje dzisiaj mogą zapaść. Panna, tak dobrze mówię? Czekajcie, baran, byk, bliźniak, rak, lew, panna, tak. Panienka dzisiaj, słuchajcie, bardzo owocne rozmowy, dużo komunikacji pomiędzy wami a kimś, dużo porad pomiędzy sobą. Być może będziecie dzisiaj, nie wiem, rozważać jakieś tematy, rozmawiać z jakimiś kumpelami, kolegami, słuchajcie, partnerami, nieważne. Wymienność, równowaga w dawaniu i braniu. Możecie też pójść po pomoc do kogoś, czy pójść po pożyczkę do kogoś, czy w ogóle pójść po coś do kogoś, a ta osoba wam to da. I będziecie w pewien sposób uradowane, że udało wam się dostać to, na czym wam bardzo mocno zależało. Waga. Oh my God. Waga, słuchajcie, dzisiaj nieco wojowniczy charakter, dosyć bojowy powiedziałabym. Może w was być dużo nerwowości, dużo impetu, kochani, dużo woli walki. I ja bym bardzo prosiła, żeby wagi raczej miały dużo woli walki, aniżeli dużo tego wkurwa, tak? <laughs> Ujmijmy to w ten sposób. Dlatego, że rycerz mieczy, kochani, to jest wojownik. To jest ktoś, kto po prostu gdzieś tam od środka nabiera takiej iskry koło tyłka, że po prostu leci do przodu, nie zatrzymuje się przed niczym. Może dzisiaj, słuchajcie, się z kimś pokłócić. Może dzisiaj być bardzo nerwowy, więc raczej radziłabym wagom dzisiaj schodzić z drogi, nie rozjuszać ich jeszcze bardziej, moi drodzy, bo jakaś nerwowość dzisiaj u wag może nastąpić. Skorpion. Słuchajcie, też nie lepiej, dlatego że skorpion ma piątkę mieczy, a to jest karta, słuchajcie, porażki, złości, mściwości i też walki, kochani. Będzie to taka sytuacja, że po trupach do celu. Jak nie, to kurde kij w oko, a jak nie, to coś innego. Musi wyjść na moje, musi pójść po mojemu. Jeżeli będziecie w takim stanie, no to wymieniłam wam wszystkie jakoby cechy tej karty, tak? Taka mściwość, taka zadziorność, takie a to dobre, jak nie tak, to tak, a jak tu tego, to tamtego. Jeśli nie takie klimaty, kochani, to po prostu może wam coś dzisiaj nie wyjść, jakaś porażka, tak? Czyli załóżmy, zależy wam na czymś dzisiaj i mówicie, dobra, spoko, mam nadzieję, że wyjdzie, że będzie gitara. Może coś nie pójść do końca po waszej myśli, bądź nie udać się wcale. Moi drodzy, miejmy to na uwadze. No chyba że te nerwy was tu będą trzymały, dlatego że akurat blisko wagi leżycie, tak? Może tak być. Zobaczmy wobec tego, co u strzelca.
No słuchajcie, jakieś fatum. <laughs> Strzelec ma diabła. <laughs> No to powiem Wam szczerze, tutaj drugi rząd kart, waga, skorpion, strzelec, tadam. No jest tutaj coś głębokiego, kochani. Diabeł to również, słuchajcie, nerwy niesamowite mogą być. Może to być taka sytuacja, słuchajcie, podogniona bardzo mocno. Czytam to na razie pod tym kątem, ale diabeł to też, kochani, wszelkiego rodzaju manipulacje, wszelkiego rodzaju, słuchajcie, strachy, lęki, zdenerwowania się, tak jak już to powiedziałam. Więc moi drodzy, ciężko mi jest powiedzieć, co tutaj strzelce dzisiaj, w jakich emocjach się znajdą. Może we wszystkich naraz, tak? Bo diabeł ma to do siebie, że potrafi tak sprawę pokręcić, tak w pewien sposób tutaj przedstawić, że tak naprawdę wszelkiego rodzaju dzisiaj emocje mogą dzisiaj strzelcy was nawiedzać, nazwę to tak. Ale nie wiem czemu, no pierwsza moja myśl to takie, kurczę, a to ci kurde tutaj do chrzanie dowalę. Taka złość. To jest naprawdę, słuchajcie, taki straszny impet do czegoś, więc być może jakaś aferka się szykuje, tak? Jakaś awanturka się też szykuje. Nie wiem czemu, słuchajcie, może dlatego, że te dwie karty mnie tutaj tak strasznie nakręcają. Ale jeśli nawet nie, no to tak jak powiedziałam, wszelkiego rodzaju, słuchajcie, krętactwa, manipulactwa, strachy, lęki, obawy, tego typu emocje mogą Was również dzisiaj, strzelcy, trzymać. Koziorożec. <clears throat> A koziorożec dzisiaj bardzo mocno skupiony na tym, co ma, co posiada, cieszy się z tego, co ma i posiada, więc być może dzisiaj uda Wam się coś nabyć, kupić i koziorożec powie, kurde, jestem mega fajnie. Również poczucie stabilizacji i bezpieczeństwa, kochani, takie odczucie, w którym możecie bardzo mocno poczuć, jest dobrze, tak, jest stabilnie, nie muszę się o nic martwić, nie muszę się o nic troszczyć, tak, jest w pewien sposób wszystko tak, jak powinno być. Co niektórzy dzisiaj mogą się również skupić na pracy, takiej, żeby ona była bardzo dobrze wykonana. Będziecie dużo serca, być może czy też takiej pracowitości wkładali w jakąś rzecz, bo zależy Wam na tym, żeby jakościowo to było dobrze. No taki przekaz. Dobra. Wodniki. Wodnik, słuchajcie, dzisiaj fajnie. Początek nowej miłości, początek nowego związku, początek czegoś emocjonalnego, tak? Mówię o związkach, o miłościach, bo co niektórzy oczywiście, jeżeli tutaj słuchają wodniki single, to być może właśnie na to liczą, tak? Że tutaj powiem w tym momencie, słuchajcie, jest szansa, pojawia się szansa, coś się może wyłuskać i wy będziecie czuć to gdzieś tam od środka serduchem, kurczę, no coś się może wydarzyć, to czuję to, kurczę, pismo nosem, że być może tutaj się to coś rozkręci. Oczywiście związki miłości jak najbardziej tak, ale moi drodzy, nie tylko, bo coś może być bardzo fajne i emocjonujący początek posiadać bądź mieć. I wy będziecie czuć, że chcecie w to wejść, wy będziecie czuć emocjonalne poruszenie z tego powodu, ale takie fajne, nie takie, słuchajcie, jakieś nerwowe, czy jakieś takie ojeju, ojeju, tylko naprawdę bardzo, bardzo fajne, ciepłe. No to ryba.
A ryba na to wszystko, słuchajcie, również energetycznie i pięknie, bo as buław to jest, słuchajcie, chemia, pożądanie, namiętność. To już wychodzę tutaj ze strony seksualności, więc być może dzisiaj ta ochota na ten zbliżenia, namiętność, seks u Was dzisiaj będzie miała olbrzymią rolę. Ale może też, kochani, tak być, że as buławowy to po prostu dzisiaj siła do wszystkiego. To jest po prostu moc, tak? Taka opcja, w której Wy po prostu idziecie z impetem do przodu i macie siłę, żeby wszystko zrobić, co macie dzisiaj do zrobienia. Nie powinno Wam zabraknąć sił. Moi drodzy, wszystko ode mnie na tą chwilę. Ja idę wypić kawę. Posłuchajcie, od rana jestem w biegu i po prostu zwyczajnie muszę najpierw chlapnąć kawkę, żeby w ogóle za cokolwiek się zabrać. I sądzę, że tutaj dla Was też dzisiaj jakieś filmiki się pojawią. Buziaki.